Witamy Was w kolejnym odcinku Mistrzów Kina Mastercard, programie, w którym wybieramy najlepsze, najambitniejsze filmy i staramy się mówić o nich tak, żebyście mieli ochotę jeszcze bardziej je zobaczyć. Grażyna Torbicka.
I Michał Walkiewicz, a możecie je oglądać w każdy poniedziałek o dziewiętnastej trzydzieści w wybranych salach Multikina oraz na Filmwebie Michała Wal- Walkiewicza.
Na, na drugi dzień.
A dzisiaj wśród tych mistrzów kina, mistrzyni kina, bo niewątpliwie tak możemy nazwać Nadine Labaki, libańską reżyserkę i scenarzystkę, która za swój film Kafarnaum otrzymała wielką nagrodę jury w Cannes. Otrzymała także nagrodę jury ekumenicznego. Ale to jest reżyserka, której kolejne filmy, e, gdy pojawiają się na światowych festiwalach, to budzą ogromne zainteresowanie. Tak było także z filmem Karmel, który e, jakby pokazał światu tę e, bardzo ciekawą reżyserkę Nadine Labaki.
Tak, no reżyserkę, która, która bardzo długo była znana jako aktorka tak naprawdę lokalnego kina, też państw przyległych. No, tak naprawdę Karmel otworzył Nadine Labaki drzwi do tej, do tej wielkiej międzynarodowej kariery także w Europie i na festiwalu w Cannes. I bardzo szybko się chyba okazało, że to jest kobieta, która ma nieprawdopodobny dar łączenia bardzo lokalnych historii, bo ona jest z tym Bejrutem no, nierozerwalnie związana. Znaczy wszystkie filmy się rozgrywają w Bejrucie, na różnych poziomach gdzieś tej drabiny społecznej, ale wszystkie w tym Bejrucie się toczą. A z drugiej strony opowiadanie jakimś takim super uniwersalnym językiem. Wiem, że to jest bardzo kontrowersyjna teoria, ale ja bym widział ją w Hollywood. Znaczy to, co ona na przykład robi w Kafarnaum, jeśli chodzi o język, to są rzeczy...
No tak, ale, ale absolutnie, tylko ja, ja bardzo chcę, żeby ona robiła to, co robi, a jeżeli zechcą taką Nadine Labaki wziąć do Hollywood, to proszę bardzo. W każdym razie cenię ją właśnie za to, o czym powiedziałeś, czyli za to <clears throat> pozostanie we własnym kręgu tego świata, który zna doskonale. I to jest troszeczkę też takie kino, taką nadzieję ma Nadine Labaki, które pomoże jej krajowi, pomoże jej miejscu urodzenia, Bejrut, bo ten film Kafarnaum przenosi nas do tych slumsów bejruckich. E, Obserwujemy właściwie takim przewodnikiem po całej tej historii jest dwunastoletni Zain, chłopak, który wychował się na ulicy,
Bez, chłopak bez tożsamości tak naprawdę, w metaforycznym i w dosłownym sensie, bo nie ma swojego aktu urodzenia.
bez tożsamości. I to możemy powiedzieć, bo to zdanie, to jest pierwsze zdanie tego filmu, które mówi, e, wypowiada je właśnie Zain, mówi: e, oskarżam moich rodziców za to, że dali mi życie. No, niesamowicie mocne zdanie, które otwiera całą historię. To jest proces sądowy i potem mamy retrospektywę, która pokazuje e, nam, widzom, czy ten mały Zain miał prawo takie zdanie powiedzieć. I wtedy my już stajemy się albo obrońcami jego, albo e, oskarżycielami, albo sędziami. To jest konstrukcja tego filmu.
No jego, jego i całego systemu.
Bardzo ciekawa.
Też reżyserka Nadine Labaki pojawia się w, w filmie jako prawniczka w roli adwokata i to, to jest nie trudno O bardziej symboliczne pokazanie, że to jest, jest rzeczniczką tego, tego chłopca w tej historii, jest rzeczniczką tej grupy społecznej, w, jeśli chodzi o jakąś narrację o jej państwie, tak, które, która się toczy w jej karierze od zawsze tak naprawdę.
Otóż to. W roli adwokata. Tak, bo to jest opowieść o ludziach, oczywiście, to jest o całe Kafarnaum, to jest opowieść o ludziach, którzy nie mają e, tożsamości i o dzieciach, bo to skupia się na dzieciach. Ona, dla niej to było bardzo ważne, bo ona wie, że dzieci są naszą przyszłością, to jest banalne, ale tak jest. I te dzieci, w których budzi się e, nienawiść, żal do świata, gdzieś w którymś momencie będą musieli dać ujście tym emocjom. I dlatego ona chce pokazać, że nie możemy zostawiać tak spraw, że nie możemy zostawiać oto tak świata z takimi właśnie dzieciakami jak Zain, który nie ma aktu urodzenia, nie ma tożsamości, zresztą jego rodzice również. On nawet nie wie, jak duże jest jego rodzeństwo. Jego rodzice też nie wiedzą tak naprawdę, ile mają tych dzieci. I to powoduje, że w momencie, kiedy taki Zain zniknąłby, to nikt by się o niego nie upomniał. On przez cały ten film walczy po prostu o siebie i o takich jak on. A robi to w sposób, ja mam dreszcze, jak o tym mówię, słuchajcie, dlatego że to jest przejmujące, kapitalne, zrobione rewelacyjnie.
Tak, no bo...
Tam są takie emocje, że naprawdę, słuchajcie, przygotujcie chusteczki i to nie tylko panie wrażliwe i delikatne, ale także panowie, bo to nieprawda, że chłopaki nie płaczą.
Tak, to się...
Na tym filmie naprawdę można się rozpłakać.
Ja jestem tego najlepszym dowodem, zresztą pamiętamy chyba wspólny kanański pokaz, jakie były emocje, jak ludzie reagowali na ten film, co, co chyba wystawia mu najlepsze, najlepsze świadectwo.
Brawo. Tak. Tak, tak.
Natomiast tutaj też trochę wracamy do Hollywood, jako że no, reżyserka występuje w obronie tego chłopca, czy szerzej tych dzieci. Sposób, w jaki to robi, to jest taki sposób, który jest w stanie zaapelować do jak najszerszej widowni. Tak? Tu jest kino inicjacyjne, tu jest kino drogi, tu jest jakiś moralite, tu jest jakaś taka miejska impresja, która się, nie wiem, kojarzy z, neora- z neorealizmem włoskim, czyli z rzeczami, które są odległe o kilkanaście e, dekad, tak?
Dekad, o kilka dekad.
O kilka dekad, więc to jest, to są rzeczy, które połączenie tych wszystkich języków, zamienienie ich w coś strawnego, co, co widz przyswoi i co będzie mu się podobało i co będzie uruchamiać te podstawowe też emocje, jak wzruszenie, jak strach, jak humor, no bo to też jest film, w którym, w którym ten humor jest.
Mhm. Ale oczywiście ona właśnie fantastycznie zachowuje równowagę pomiędzy tym, co tam jest lekkiego, po prostu takiego cieszenia się z życia, z tych małych, drobnych chwil, które przynoszą temu dziecku radość i jednocześnie łączy to z bardzo dramatycznymi sytuacjami. To, co powiedziałeś, to jest też opowieść rzeczywiście o dojrzewaniu, dojrzewaniu tego dwunastolatka na naszych oczach. To jest chłopak wyjątkowo inteligentny, wyjątkowo bystry i my razem z nim idziemy przez te slumsy bejruckie i obserwujemy też obojętność. To jest też film o obojętności nas dorosłych. Nie możemy sobie na nią pozwolić.
No i o tożsamości chyba, takim dodefiniowaniu w ogóle tożsamości, tak? Czym wiemy, że nie jest imieniem, wiemy, że nie jest aktem urodzenia, no. O tym jest ta historia, ale też e, o tym, jak ta tożsamość się wykuwa, w zderzeniu z jakimi w, Z, z jakimi czynnikami.
A jak rozumiesz ten tytuł Kafarnaum?
No dla mnie to jest miejsce cały czas. To jest miejsce i to jest właśnie ulokowanie tego gdzieś w bardzo konkretnej, w konkretnej przestrzeni, z konotacjami biblijnymi i tak dalej. No to jest...
No właśnie, ale to, to jest, wiesz, to jest ważne, żeby o tym też powiedzieć, bo to Kafarnaum z jednej strony dzisiaj tak powszechnie rozumiane jako miejsce chaosu, bezładu, takiego bałaganu. Z drugiej strony to, co powiedziałeś, ta jego biblijność jest tutaj bardzo ważna, bo na to zwracała też uwagę Nadine Labaki, że tam, jak będziemy obserwować tę całą historię, zdarzają się takie małe cuda. I to słowo cud jest absolutnie uzasadnione, bo Kafarnaum to było miejsce, w którym Pan Jezus dokonał najwięcej, największej liczby cudów i mieszkańcy tego bogatego skądinąd miasta kompletnie je zlekceważyli. Nie wyciągnęli żadnych wniosków z tych sygnałów, które dostawali. Więc to, to dlatego też moim zdaniem jest ważne, żeby rozumieć, co to Kafarnaum dla nas dzisiaj współczesnych powinno znaczyć.
No i w świecie tych ekonomicznych, tych dysproporcji, które są na ekranie zarysowane. Bardzo dużo dobrych rzeczy. <laughs> Mówiąc krótko od Nadine Labaki w filmie Kafarnaum, a już w kolejnych odcinkach no inny film z Cannes i to jeszcze większe emocje, jeszcze większa nagroda, bo Złota Palma, Złota Palma w Cannes, czyli film Hirokazu Koreedy Złodziejaszki.
No, jeszcze większe emocje słuchać w Złodziejaszkach. Oczywiście. Ale tymczasem naprawdę piękna, piękna opowieść. Te nagrody, które Nadine Labaki dostała za Kafarnaum, należały jej się również za to, jaki, jakiego użyła języka filmowego do opowieści e, tego filmu, tej historii, ponieważ to jest właściwie dokument. Nam wchodzimy w te slumsy bejruckie, wchodzimy w to miasto tak, jakbyśmy byli jego częścią, w sam środek. Kamera z ręki, jak mówię, takie paradokumentalne obserwacje miasta.
Tak, znaczy to też w ogóle eklektyzm tych technik jest niesamowity. Jest dużo tego dokumentu, ale też sposób, w jaki pokazuje Bejrut, że to jest trochę dokumentalne, trochę kojarzy się z taką wielką filmową epiką. No nie wiem, czy weźmiemy Jorisa Ivensa, czy neorealistów, czy Michaela Manna z jego Los Angeles, to jeśli ktoś potrafi pokazać w ten sposób miasto, no to jest po prostu wielkim twórcą, no bo to jest bardzo, bardzo ciężka do ogrywania przestrzeń i zamienienie jej w jakiś taki labirynt, nie wiem, jednocześnie pokazanie jako miejsca, no miejscami przytulnego, a z drugiej strony e, nadaniem jakiejś takiej aury mrocznej, no to jest, jest wielka umiejętność, to też w tym filmie jest absolutnie wygrane, już abstrahując od tego, ile tam się dzieje.
Dokładnie. Mistrzowskie, powiedzmy mistrzowskie, bo w końcu mistrzowie kina Mastercard.
Mistrzowskie, tak, mistrzowska mistrzyni, nasza pierwsza mistrzyni, nasza pierwsza mistrzyni kina,
Zanurzmy się zatem w to Kafarnaum Nadine Labaki, a pierwszego i ósmego kwietnia opowiadać będziemy o filmie równie emocjonującym Złodziejaszki.
chociaż z większymi nagrodami, bo tutaj mówimy już o, o Złotej Palmie.
A oczywiście Hirokazu Koreedy. To też świetne, świetne kino, więc bardzo się cieszymy, że naprawdę tych mistrzów kina w Mastercard nie brakuje. Ale teraz Kafarnaum Nadine Labaki.